Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w trzecim? Tak, trzecim odcinku z YouTube Tycoon. Dobra, nagrywam odcinki pod rząd. Wchodzimy tutaj karierę, już mam 3 punkty, kupujemy tą umiejętność i zbieramy na jaką tutaj grę byśmy zebrali. Na jakieś Need for Sleepy. Dobra, nagrywam na razie Sapera, bo strasznie duże zainteresowanie tą serią. Dobra, ale czas niedługo będzie coś innego nagrać. Jeszcze nagramy codziennego vloga. Okej, ale mam zainteresowanie, mogę nagrać i tamty. No, jakiegoś vloga normalnego, zwykłego. O, komentarze bym sobie poczytał o tym. Okej. Może wyjawię nam... O, dziękuję bardzo. No i chciałbym wam powiedzieć też, wyjawię nam mój pomysł na serię, bo ja mam komputer z Androidem, czy tam no, mam po prostu dotykowy komputer i tam mam tutaj różne jakieś sklepy i mogę pobierać gry na Androida i nagram pewnie serię jakiegoś przeglądu, ale na komputerze też nie mogę wszystkich gier, na przykład Case Clickera, takiego bym nie mógł. Nie mógł tam, bo to nie wiem, jakie tam są gry, nie wiem, od czego to zależy. Dzięki, 75 widzów, dzięki dealer. Nagram jeszcze z Sapera. Okay. Kariera, punkty do dysponowania. Mało mam punktów. 0. Dobra, pójdźmy spać zaraz. Aż się skończy ten saper. 300 wyświetleń będzie ponad 350. Dobra, pójdziemy spać. Kariera, punkty do dysponowania 0. Czas będzie kupić, nie, tutaj nagraj grę, YouTube, Steam. To byśmy nagrali, albo dobra, jakieś... To byśmy, dobra, kupujemy te Grand Travel. Ja nie wiem, jak to się czyta. Mój poziom angielskiego. O kurde, nie nagrałem chyba dzisiaj odcinka. Ale dobra.
Okej, sorka, że słychać myszkę, ale i w ogóle jak walę w klawiaturę czy coś tam tego, no bo nie mam słuchawek obecnie, a miałem, ale nie mam obecnie. Okej, dużo wyświetleń, dużo wyświetleń, doceniam. Ale rekord jest. Dobra, myślę, że zakończymy ten odcinek na pół tysiąca, na 500 widzach. Nagramy codziennego vloga, no albo prostego vloga nagrajmy. A z kowyrnym YouTube. O, saper już traci powoli na tym. O, za czynsz mi odebrano. Dobra, chyba nagramy. Skończymy tego sapera. Nagramy ostatni odcinek. Nagramy grę, rozpoczniemy nową serię z gry. Okej, z tej gry. Okej. Zobaczymy, czy mam jakieś te. Mam jeden tylko, 0 mam punktów. No ten saper robi jednak duże wyświetlenia. O, ale Fantasy przerasta. Przerasta. O, dziękuję, dziękuję, naprawdę dziękuję za tych widzów. Pierwszy odcinek. No, dziękuję, już mnie tak nie rozpieszczajcie. Miałem ten odcinek skończyć, bo myślałem, że za 50 godzin nabiję ten tyle. Ale dobra. Fantasy. Nie wiem, ale czy coś mi się zepsuło, ale cały czas mam zainteresowanie, cały czas mam takie wysokie. Nagrywam codziennie te. Okej. Mało wyświetleń będzie tutaj. Co? Dziękuję! Dobra. Co tu iść? Chyba pójdziemy w to. To pójdziemy, później w to. Okej. Dobra, kończymy powoli. Jeszcze tutaj nagramy tego, tego. O szalonym aparacie.
I chyba kończymy ten odcinek, tylko mi się nagrają te filmy, a komentarze tutaj poczytam. Osze komentarzy, spoko, daję suba i lajka, okropne, piękne, urzekające 2 na 10. O, dziękuję, coraz gorsze te filmy, dziękuję. Bardzo słaby bęk, dobra, dzięki. O ty głupku jeden, Friksonie, ty hejterze jeden. Ty głupku. Dobra, kończę ten film. Trzymajcie się i cześć.